Shooting star leaping to the sky like a tiger, defying the laws of gravity. I'm a racing car passing by like Lady Godiva. I wanna go, go, go. There's no stopping me. Burning through the sky, yeah. two hundred degrees, that's why they call me Mister Fahrenheit. I'm traveling at the speed of light. I wanna make a supersonic man out of you.
Siema. Heja.
Co się stało?
O, nie wiem, rozłączyłaś się. Siema. Co tam? O, jest dobra, są prawie wszyscy.
Może za dużo chcesz trochę?
Tak.
Trzymaj. Ja tobie da za dużo.
Wyobraź sobie siebie za dziesięć dwadzieścia lat. Co powiesz dzieciom, jak spytają cię o y, czas kwarantanny?
Siadaj, synu, opowiem ci świetną historię.
Powiem im, że było ciężko.
I było się trochę skazanym na taką samotność. I że było to takim nagłym stanem, który właśnie zupełnie niespodziewanie przyszedł.
Swego rodzaju trudny czas, bo bardzo wiele rzeczy jakby sprawdzał. Pokaz- pokazał nam, jak, wie- na jak wiele rzeczy nie jesteśmy gotowi, o jakich rzeczach nawet nie myślimy, że mogłyby się stać.
Podczas tej kwarantanny się nie wiedziało, co, co będzie jutro, co będzie za tydzień, co będzie za miesiąc i to było straszne.
Myślę, że to był taki moment przełomowy w, w moim życiu, że świat się zmienił diametralnie, że wszyscy przestali wychodzić z domów. Zaczęliśmy budować naszą rzeczywistość na nowo i przyzwyczajać się do nowych rzeczy.
Że cały świat, który oni znają, opiera się na zmianach, które nastąpiły teraz.
Pewnie też im powiem, że był to jakiś czas na właśnie na taką refleksję nad, nad tym, co jest dla nas naprawdę ważne.
Nie wiem, czy dużo ludzi tak ma, Czy mało. Ale wyznaczenie sobie celu na koniec dnia, albo na koniec roku, albo na koniec trzech lat było dla mnie bardzo ważne. I wyznaczyłam sobie wakacje, tak jak pewnie wiele ludzi w moim wieku. I kupiłam ze znajomymi auto. I moje biedne auto stoi pod blokiem Janusza i czeka, i pewnie nigdy się nie doczeka. I bezradność, którą się czuję w tej sytuacji, jest <laughs> domijająca. I może dla osób starszych, które, nie wiem, moja mama jest zachwycona, że siedzimy tutaj wszyscy razem, ale dla mnie to zupełnie nie ma przyszłości. Nie widzę sensu w czymkolwiek.
Nie, jakby nie myślę o tym czasie jako o czymś dobrym. Raczej, raczej nie.
Miałem parę załamań motywacji, gdzie tak naprawdę jedyne co chciałem robić, to właśnie leżeć i spać, bo dni kiedy zlewają się w jedno.
Że nie, nie czułem jakby sensu tego, że w ogóle po co, po co mam wstawać, jak i tak będę siedział w domu.
I cały czas mam takie, takie poczucie winy, że za mało robię, że nie mogę się przyzwyczaić do tego, że jakby tempo życia zwolniło.
Było dużo trudnych momentów. E, zwłaszcza na początku, związanych z taką niepewnością i, no i taką zmianą. I myślę, że, że to każdy trochę przeżywał.
Chciałabym wiedzieć, kiedy co i jak.
Czego brakowało mi najbardziej? Ha. E, kontaktu z innym człowiekiem.
Jestem większym ekstrawertykiem niż myślałam.
Tego, że właśnie nie mogę wyjść i spotkać się i napisać po prostu hej, chodźmy na kawę, <laughs> na piwo albo na kawę.
Najbardziej brakowało i brakuje nadal zdecydowanie takich zbiorowych y, przeżyć.
Imprezki.
Imprezek.
E, no i jak sobie z tym radziłam?
Nie wiem, czy sobie z nimi poradziłam, ale <laughs> jeśli sobie z nimi chciałam poradzić, to dzwoniłam do ludzi.
Myślę, że też pomoc y, psychiatry, też to, że właśnie pani doktor miała bardzo dużo cierpliwości, bardzo dużo spokoju.
Plus zdecydowanie medytacja. Uważam, że medytacja jest niesamowicie pomagająca, pomocna w całym procesie. Chodzi po prostu o to, żeby nie czuć się jak niewolnik tej sytuacji, tylko poczuć się właśnie panem tego wszystkiego, poczuć się, że rzeczywiście się wciąż żyje, a nie jest się zamkniętym w jakiejś właśnie pozbawienie życia klatce.
Raz, dwa, trzy i...
Czego się nauczyłam?
Gry w szachy.
Grać w bęga.
Techniki wszystkich moich ćwiczeń i diety.
Nauczyłam się czerpać papier.
Podstaw japońskiego.
Definicji słowa freganizm.
Zaczęłam się uczyć hiszpańskiego.
I robić na drutach, to mama mnie nauczyła.
Dyscypliny, bo nie miałem zupełnie dyscypliny.
Pisać perfekcyjnie bezbłędne maile do nauczycieli.
Obecnie na przykład odnalazłem, od, odnajduję siebie pośród innych ludzi, że znajdując w sobie pewną siłę i pewną, pewne poczucie odrębności, umiem się teraz lepiej ustosunkować do społeczności, jakby lepiej radzić sam ze sobą.
Na pewno to był trochę czas na to, żeby jakoś yy, zreformować swój system wartości.
Parę rzeczy o sobie na pewno się dowiedziałem, w sensie, no może nie tyle co dowie- nie tyle dowiedziałem, co nie wiem, po prostu zobaczyłem, jak funkcjonuje.
Zrozumiałam parę rzeczy. Mm. Nauczyłam się czegoś o relacjach ogólnie międzyludzkich.
Poszłam do liceum, to miałam taki gorszy czas trochę. No. No i tak mogłam to przemyśleć trochę, się tak skupić na sobie, bo ciągle byłam w takim natłoku tego życia i ciągle tak jakby miałam jakąś presję, którą sobie tak sama trochę wywierałam.
To mi przyszło do głowy, że znaczy jakby wiedziałem to chyba wcześniej, ale nie byłem świadomy, że jedyną osobą, która może mi zabrać jakby teraźniejszość, jakby w sensie ten moment, jestem ja sam.
Jest dwudziesty pierwszy dzień kwarantanny. Wstałam na wschód słońca, ale go nie widać jeszcze. Tam widać sarenki. Widzieliśmy żurawie. I w sumie to mi się podoba. Możecie mnie przeklinać, ale mam najlepszy czas swojego życia. Nie ma tu nikogo. Oprócz mojego brata. Ale on siedzi cicho. Jest cudownie.
Nauczyłem się patrzeć na każdą chwilę jak na jakby dar i na po prostu nie marnować jej, bo, bo, bo to bez sensu. I w momencie, w którym już tak siedziałem, siedziałem, to, to uznałem, że w ogóle chodzi o to, żeby afirmować siedzenie, bo, bo nie ma na co czekać zbytnio.
Właśnie. No, że to marnowanie czasu w sumie to nie jest marnowanie czasu. Że jakby dla mnie marnowanie, jakby ja wcześniej byłam taka, że chwila, kiedy siedzę, to jest po prostu totalny po prostu muszę coś zrobić, muszę coś zrobić.
Że życie jest po to, żeby każdą minutę zapełnić.
Każda, wszystko cały czas praca, praca, praca. A ja właśnie teraz mam takie, okej, no siedzę, czytam książkę, albo siedzę, patrzę sobie w niebo.
Jakaś baba robi ze mną wywiad dziwny w ogóle.
Właśnie i to nie jest, to nie jest marnotrawstwo czasu. To jest właśnie życie.
A?
Ja pierdolę!